Witam Państwa. Popatrzcie, jak szybko mija kolejny tydzień. Więc jutro chcę Was zaprosić na kolejną prezentację. To już będzie niedziela 27 lipca i jutro o godzinie 10. Niedziela 27 lipca, godzina 10. Poprowadzę prezentację, gdzie będę Wam tłumaczył, w jaki sposób możecie zarobić fajne pieniądze, robiąc bardzo prosty biznes. Dzisiaj to zaproszenie jest na taką nieco lżejszą nutkę, więc tutaj po tej stronie mamy kota. I teraz mądrość kota dzisiaj. Jaka jest mądrość kota? Tak? Mądrość kota. Kot robi duże oczy. I tak, kiedy zapytali mnie, o jakiej pracy marzę, a on, ja nigdy nie marzyłem o pracy, tylko o pieniądzach. Teraz tak, pomyślcie o tym. Dlaczego ludzie pracują? Jest jakaś grupa ludzi, która pracuje, bo naprawdę ta praca im sprawia przyjemność. Ja miałem takiego kolegę, który był policjantem i mu się bardzo ta praca <laughs> jako policjant podobała. Każdego dnia miał ciekawą historię do powiedzenia. Ale większość ludzi, tych, którzy nie są tacy szczęśliwi, nie mieli takiego szczęścia, by mieć pracę, którą naprawdę lubią, to większość ludzi wykonuje pracę po to, żeby co? Żeby zarobić pieniądze. No i teraz pytanie, pracujesz 5 lat, 10 lat, 20 lat, 30 lat, 40 lat. Czy większość ludzi jest zadowolona z wyników tej pracy tyle dekad? Bo mam dla was odpowiedź. Nie jest. Powiedzcie mi tak. Tutaj mamy inne zdjęcie, czy taki screening. I w tym screeniku jest, że jestem w wieku, tak, sobie pani siedzi, popija sobie drinka, gdzie mogę robić co chcę i to kocham. Pytanie jest takie, czy ty możesz robić co chcesz. Czy na przykład możesz sobie teraz w tej chwili wejść na jakiś serwis internetowy, na przykład booking.com, czy jakiś inny serwis, gdzie się kupuje na przykład loty, bilety lotnicze i czy możesz sobie wybrać na mapie, w jakie miejsce chcesz polecieć. Jeżeli tak, wspaniale. A jeżeli nie, no to pytanie, czy coś takiego to jest tylko marzenie, czy byłoby to możliwe? Podróże dookoła świata, mieszkanie w domu, w jakim chciałbyś mieszkać, jeżdżenie samochodem, jakim byś chciał jeździć, wsparcie rodziny, może masz dzieci, martwisz się o nie, a może masz mieszkanie, może masz kawalerkę w Warszawie, na której masz kredyt 500 tysięcy złotych i będziesz ją spłacał przez kolejnych 30 lat. Więc kot tutaj, słuchajcie, ma Więc tak, ta pani może robić co chce, a kot tutaj ma bardzo dobry punkt, tak, bardzo dobrą uwagę. Nigdy nie marzyłem o pracy. Czy to jest kocica w takim razie, tak? Kotka. Marzyła. Nigdy nie marzyłam o pracy, tylko o pieniądzach. No bo właśnie, bo widzicie, dla wielu ludzi praca sprowadza się tylko do tego, że ją wykonują, żeby zarobić pieniądze. Więc jeżeli byłaby możliwość, może pomysł, może wam się ten pomysł spodoba, żeby zbudować sobie dodatkowe źródło dochodu, które potencjalnie z tego dodatkowego źródła dochodu może się stać głównym dochodem. Czyli zaczynamy coś na pół etatu, dodatkowo mogło to by się stać głównym dochodem. I ten główny dochód mógłby wam pomóc w tym, żeby co? Żeby nie tylko marzyć o pieniądzach, tylko później robić to, co chcecie w życiu, tak? Tak jak ta pani. Jeździć po świecie, robić co chcecie, po prostu sobie żyć. To czy warto byłoby spróbować? Więc mam dla was jutro prezentację o godzinie 10. Przyjdźcie, może wam się spodoba. Na każdy portfel możecie, nie potrzebujecie dużo pieniędzy, żeby się dołączyć do tego biznesu. W ogóle pierwsza rzecz, musielibyście ustalić, czy wam się w ogóle biznes i koncepcja biznesowa podoba, ale zapewniam was, że jak jutro będziecie na naszym spotkaniu, to będzie warte waszego czasu. Spotkanie potrwa około 45 minut i dodatkowo jeszcze będzie 15 minut na zadawanie pytań, więc zapraszam was jutro, niedziela, 27 lipca, godzina 10. Być może dowiesz się czegoś, co zmieni twoje życie. Będzie warto twojego czasu. Zapraszam. Magwalen tutaj i do zobaczenia jutro. Nie może ciebie zabraknąć.